Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Merlin i witam Was w kolejnym odcinku poradników do Discorda. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak odpicować Wasz serwer Discord, to znaczy używać emotikonek do rang, żeby po prostu było to w taki sposób, na przykład, że mamy rangę, jak widzimy tutaj w prawym górnym rogu i mamy kurczaczki. Albo że mamy kanał i mamy zegar, albo mamy też kurczaczki. Ogólnie emotikonek jest mnóstwo i powiem Wam o plusach tego rozwiązania oraz minusach tego rozwiązania. A więc zaczynajmy.
Should've let it go. Would you ever know? Am I just another crazy?
A więc na samym początku stwórzmy sobie nową kategorię. Nazwijmy ją, nie wiem, na przykład emotki. I niech będzie to kategoria publiczna, czyli po prostu nie zaznaczamy tej opcji. Następnie zaczniemy dodawać emotikonki. Możemy je kopiować z internetu. Muszą być to jednakże emotikonki systemowe. To znaczy, że będą one na Windows 10 wyświetlały się w taki sposób, jak zaraz Wam pokażę, a na przykład na Windows 7 może ich w ogóle nie być. Bądź będą inne, inaczej wyglądać. Tak samo będą inaczej wyglądały na komputerze Macintosh, czyli po prostu Macu, a inaczej będą wyglądały po prostu na Windowsie. Więc to musimy mieć na uwadze. Ale w jaki sposób możemy takie emotikonki w naszym systemie Windows wywołać? Jest to znak Windows kropka. Więc sobie naciśnijmy ten właśnie klawisz na klawiaturze Windows i teraz poszukamy kropki i wyświetla nam się oto takie oto okienko, w którym możemy szukać emotek po prostu wszystkich dostępnych na Windowsie. Jest to bardzo przydatny skrót klawiszowy i dzięki temu możemy po prostu takie okienko sobie wywołać i te emotki wklejać. Widzimy, przechodzimy sobie tutaj na dole pomiędzy różnymi zakładkami i możemy sobie jakąś emotkę po prostu wybrać. W naszym wypadku są te emotki, więc załóżmy, wybierzemy sobie emotkę. To są ostatnio używane. Tutaj możemy też wyszukiwać, po prostu klikamy na to i na przykład chcemy serce. Musimy napisać po angielsku, niestety heart. Tutaj mamy serduszko. Na przykład weźmy sobie to czerwone serduszko. Nie wiem, czy ono tutaj będzie czerwone akurat w tym wypadku. W tym wypadku właściwie nie jest ono czerwone, co jest w sumie minusem. Ale jeżeli byśmy sobie dali inne serduszko, na przykład pomarańczowe, już będzie pomarańczowe. I takie serduszko możemy sobie zapisać. Ale weźmy sobie na przykład żółte. I wtedy będzie ono się wyświetlało. Zwykłe serduszko z jakiegoś powodu nie działa, ale tak to wygląda. Tak samo mamy tutaj też na Discordzie emotki, z tym, że te emotki nie mogą być użyte do edycji, znaczy w edycji kanału bądź w edycji rangi, gdyż po prostu nie będą one rozpoznawane przez ten system Discorda tych kanałów, gdyż te emotki wyświetlają się na każdym urządzeniu tak samo, bo są to po prostu obrazy, które Discord przygotował.
I wtedy wyświetlają się na każdym urządzeniu tak samo, ale nie możemy ich używać właśnie jako emotki do ulepszenia kanałów bądź kategorii. Dobra, stwórzmy sobie teraz tutaj kanał tekstowy i na przykład zrobimy, że to będzie pomoc. Nie wiem, czy jest jakaś help emotka. Chyba nie ma jako tako, więc użyjemy sobie do tego przykładu na przykład wykrzyknika. Może być to wykrzyknik albo znak zapytania. Damy sobie znak zapytania i napiszemy help, czy tam pomoc, o, może być po polsku pomoc, i stworzymy sobie taki kanał do pomocy. Wtedy widzimy, że fajnie on się tutaj wyświetla. I takie emotki tą kombinacją klawiszy możemy stworzyć dla każdego kanału oraz możemy sobie stworzyć dla każdej rangi, którą będziemy mieć. Teraz sobie stworzymy rangę dla przykładu, rolę i tworzymy sobie nową rangę, na przykład nazwiemy ją, nie wiem, zakochani, może tak być, zakochani. I damy oczywiście kolor sobie taki zbliżony czerwonemu, jest różowy, albo sobie wybierzemy czerwony. I do tego dodamy sobie oczywiście serduszko. Z tym, że czerwone serduszko nie działa, dlatego sobie dajmy takie serduszko. I teraz sobie tą rangę zapiszemy i dodamy ją do na przykład dla Kupidyna. Pyk. I widzimy, to serduszko tutaj jest wyświetlane. Minusem tego rozwiązania jest to, i to jest bardzo, słuchajcie, ważne, żeby mieć to na uwadze, minus tego rozwiązania. Nie możemy wyszukiwać, praktycznie jest to niemożliwe wyszukiwanie na przykład rangi z tym serduszkiem, gdyż musimy go podać, to serduszko. Na przykład chcemy zakochani i nie możemy, bo musimy podać to serduszko, czy musielibyśmy znaleźć to serduszko, dodać je tutaj i napisać dopiero zakochani. Tylko że chyba nie można używać wzmianki jeszcze tej emotki. Tak, zezwólmy na wzmiankę tej roli. I teraz sobie dajmy zakochani. Teraz widzimy, akurat się dobrze to wyświetla z jakimś cudem, ale normalnie ciężko się wyszukuje, na przykład jeżeli mamy samą emotkę na przykład takiej świnki, bo wtedy po prostu musimy tej emotki użyć albo sobie wybrać z listy, co niekoniecznie musi być fajne. Dlatego trzeba mieć to na uwadze, jeżeli byśmy mieli więcej tych rang z tymi emotikonkami, to mógłby się pojawić problem. Teraz akurat mamy tylko jedną taką rangę, więc nie ma problemu. Tak samo jeżeli chodzi o niki, w nikach też możemy ustawiać takie znaki, niekoniecznie tylko emotki, bo są też znaki HTML, tak zwane kodowania, którą tutaj mam listę. Oczywiście linki wszystkie, które użyłem w poradniku, są w opisie i te znaczki możemy też używać w opisie kanałów, po prostu na czacie też i tak samo w kategoriach, jak i w rangach. To są cała lista tych znaczków, tutaj jest dostępna. Niektóre są naprawdę bardzo fajne, na przykład literka M. Ja za pomocą właśnie takich znaczków stworzyłem właśnie napis Magic Team tutaj na moim serwerze jako nazwę serwera i to bardzo fajnie wygląda. A więc na przykład takie M wygląda świetnie moim zdaniem i prawdopodobnie zmienię sobie nick na taki. Nawet sobie edytuję pseudonim na tym serwerze. Na przykład na takie coś. Zajebiście to wygląda, nie powiem. Tutaj z boku. I naprawdę, naprawdę <laughs> fajnie to wygląda, muszę przyznać. Więc jak najbardziej możecie użyć tych znaków. Jednakże teraz jakbym chciał sobie siebie oznaczyć, nie wiem, czy tam w ogóle się da siebie oznaczyć, da się siebie oznaczyć, więc spoko. Widać, że czyta to teraz poprawnie, bo nie ma dużej ilości osób na serwerze, ale jeżeli byłoby więcej osób na serwerze z różnymi takimi kombinacjami ników, to mógłby się pojawić naprawdę problem, więc miejcie to na uwadze i testujcie to, czy faktycznie macie z tym problem, czy tego problemu nie ma, ale ja Was ostrzegam właśnie, że to po prostu nie jest zbyt fajne. Tak samo jeżeli będziemy się chcieli odnieść do tego kanału pomoc, w tym wypadku nie ma problemu, bo jest tylko taki jeden, ale jeżeli byłoby kilka tych emotek, to mógłby pojawić się właśnie problem. Na przykład jeżeli teraz chciałbym sobie dodać Kupidynowi rangę właśnie ten zakochany, jeżeli byłoby tutaj bardzo dużo rang, weźmy sobie przykład, to będzie problem, gdyż nie będę mógł jej wpisać tutaj, żeby jej poszukać, tylko będę musiał zrobić to serduszko, co mi się nie podoba, co to powinni poprawić, bo na czacie już jest to poprawione w miarę tak, że po prostu jak napiszemy sobie wstawkę po prostu, wzmiankę, przepraszam, to dobrze to jest wyszukiwane, a ciągle na właśnie tej liście, na liście rang jest to niezbyt dobrze wyszukiwane i w tym może być problem. Dlatego trzeba wiedzieć, czy warto po prostu w rangach tego używać, jeżeli tych rang jest dużo, bo tak to za każdym razem trzeba będzie scrollować w dół czy tam w górę, żeby po prostu tą rangę znaleźć. Bo takiej rangi teraz widzicie nie możemy znaleźć. Chcielibyśmy dopiero dodać serduszko, pyk, i wtedy dopiero znajdzie nam tą rangę. A więc tak to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się, słuchajcie, ten odcinek spodobał. Jeżeli doceniacie moją pracę, zostawcie kciuka w górę oraz subskrypcję. Zapraszam Was jeszcze na stronę MagicTM, na której możecie założyć darmowe konto. Link wszystko w opisie. Ja jestem Merlin, dziękuję Wam za uwagę. Do następnego i cześć!
Ej seniorita, sprawdź nasz nakład na kompaktach, lecisz na vipa, jesteś mokra jak Bonaqua, w klipach błyszczy twoja pomadka, gdy w weekend witam publikę, słyszysz aplauz. Bądź, gdy w klubie błyszczy ultrafiolet, znów trafione, jesteś gorąca jak plaże w Loret, obiekt marzy milionów, jak kiedyś Sofia Loren, to dwie twarze.